Witam. Jest tu trochę spokoju w tej chwili. Spacerowicze przestali się pytać mnie co chwila, czy biorą. Biorą i biorą. No ja im odpowiadam, że oczywiście, że biorą. Cały czas biorą. Łapówki, kredyty, pożyczki, podatki, no co tylko można. Cały czas biorą. Także w ten sposób odreagowuję, bo już <laughs> to denerwuje, czy biorą, czy nie biorą. Ale inaczej mówiąc, ktoś mnie tu podziwiał, że ja jestem konsekwentny, łowię ryby, tyle lat, no pokazuję, krytyka jest wokół mojej osoby, obrabiają mi tak zwaną pupę, a ja dalej działam, bo ja jestem z tym zżyty od dzieciństwa. Nie tak jak teraz ta młodzież w YouTube czy w internecie w ogóle ogólnie, to nie ma pojęcia o kontakcie z rybami i to łyka, że tak powiem w cudzysłowie, co im serwują masowcy. Tak zwani masowcy. Po prostu serialowcy. Tamci to lecą z koksem równo. Na umór. I dlatego no, nie ma się co dziwić, że ta młodzież, dzieci nie wiedzą, jak wędkarstwo naprawdę wygląda, nie są z tym życi, bo jak mogą być życi, jak tylko w komputery patrzą. Także tutaj no, jest taka potworna różnica, bardzo niekorzystna i niedobra. No ale zaraz powiem o pewnym rozwiązaniu, którym się chciałem przed Wami pochwalić. Jest to zupełnie nowa, przebojowa, rewolucyjna historia. Rozwiązanie na skalę światową o niesamowicie łownych cechach. Tym rozwiązaniem jest dozbrojka do jigów. Dozbrojka. Skonstruowałem zupełnie nowe rozwiązanie dozbrojki, które zgłosiłem do Urzędu Patentowego R P jako wzór użytkowy. Ale przystępując do tematu, do zagadnienia rdzennego dzisiejszej publikacji, pokazuję Wam, co to jest. To jest dozbrojka. Nie wiem, czy ją widać, bo ona jest prawie że niewidoczna. No mały haczyk pod ogonkiem kopyta. Pod ogonkiem kopyta. Kopyta się nie zaczepia o ten haczyk, jak widać. W wodzie pokażę, jak to pływa i o co chodzi. To powoduje, że ryba, każda jedna, przede wszystkim pstrąg, a także kleń, jaź, no okoń również, okoń mniej, bo okoń wchłania, wchłania w całości ofiarę, nie skubie za ogonek, ale nieraz się zdarzy, że mały okonek skubie, więc to rozwiązanie zapobiega chwytaniu, no chwytać ryba będzie, ale chwyta jednocześnie za haczyk, który jest pod spodem tego ogonka od kopyta. To jest rozwiązanie po prostu bezbłędne. Je się montuje w bardzo prosty sposób. Ja pokażę, jak się ściąga. O, w ten sposób się ściąga z przynęty. No, ściągać nie potrzeba, ale ono, to rozwiązanie tak wygląda. Pokażę Wam na rysunku, jak się to zapina, ale mogę pokazać, że tutaj się przebija tuż za kolankiem haczyka korpus kopyta. Przewleka się tuż przy ogonku, musi wyjść grot.
O, tak trzeba to zrobić umiejętnie, żeby oczywiście grot nie ma zadziora. I tutaj się zakłada na haczyk i już jest dozbrojka gotowa do użycia. Gotowa do użycia, ona nie spada, nie kombinuje tam w wodzie. Ten haczyk może bardzo mało wystawać, ten główny haczyk, ten właściwy haczyk od jiga może mało wystawać, ponieważ tu chodzi tylko o to, żeby zaczepić tą dozbrojkę o kolanko tego haczyka. I tutaj jak będzie mało wystawał, nie będzie wam się czepiał ten ogonek, nie będzie zahaczał o grot haczyka, o grot haczyka od jiga. Także to będzie robione w różnych wersjach wielkościowych. W międzyczasie zmieniłem gumkę, może będzie lepiej widać. Ja przeważnie stosuję seledyny i żółcie, no nieraz białe gumki też. Albo całkiem ciemne, czarne na przykład. Jeżeli dostanę, bo bardzo ciężko jest dostać czarną gumkę, granatowe raczej są, no ale też może być. Tu pokazuję Wam tą dozbrojkę, może lepiej ją widać. Kolanko haczyka jest tuż za ogonkiem. Tuż za ogonkiem, także nieprawdopodobna historia. Najważniejsze właśnie będą te małe dozbrojenia, bo do dużych przynęt, no wiadomo, szczupak, sum to łyka w całości każdą przynętę i tu nie trzeba nic dozbrajać. Ale w tych małych przynętach te ogonki chwyta właśnie pstrąg, kleń. I jeszcze mam taką wersję zupełnie malutką. Zupełnie malutką, która też ma tu dozbrojkę. Nie wiem, czy widać, ale tą dozbrojeczkę tutaj, no ja ją zdejmę, żebyście zobaczyli. O, wyjmę. Taka malutka dozbrojeczka. Też do już najmniejszego kopytka. To jest najmniejsze kopytko, jakie może być. A przy okazji wam powiem taką rzecz, że jak macie takie małe kopytka i łowicie w rzekach, w ciekach, gdzie jest żwir, kamienie, to dobrze jest w imadle albo pod jakąś prasą, jak ktoś ma, ścisnąć, zgnieść to, to, te, ten, ten ołów, tą kulkę. O, ja wam pokażę, to ona jest płaska. I wtedy nie klinuje się ta w kamieniach. To jest malutka gramowa kuleczka jiga, no ja ją zgniotłem, tu jeszcze koszulkę założyłem taką, żeby po prostu ten ołów tam się nie przyklejał, bo ołów jest paskudny. Także tutaj jest to wszystko tak zrobione. No nie będę tego tłumaczył, bo to nie każdy sobie sam tam robi co chce. Ale bynajmniej o dozbrojkach mówię jeszcze raz, że będą robione do malutkich, najmniejszych kopytek i innych gumowych przynęt. Także to będzie naprawdę rewelacja. A przy okazji wam powiem o takiej historii, no bo tutaj chodzi o to, że jig, ten tradycyjny, ma tylko jeden haczyk. I zazwyczaj jest nie mniej łowny od woblera, który ma sześć grotów zazwyczaj, tak? Dozwolonych sześć grotów ma po prostu dwie kotwice, przeważnie każdy wobler. Rzadko ktoś ściąga brzuszną kotwiczkę. Czyli łowicie na sześć grotów i nie zawsze wam ryba, nie zawsze wyholujecie rybę. A tutaj dlaczego? Dlatego, że ta trajektoria holu grota jiga jest, pokrywa się z linią działania sił. Czyli tu jak się ciągnie w tą stronę i ryba jest holowana, to jest linia prosta. Nie odchodzi kotwica, już o tym mówiłem w filmie ze spinką.
Ale jeszcze do tego dodam, że dlaczego no po prostu e, dzik czasami jest, pomimo że ma ten jeden haczyk, rybę holujecie, ale dochodzi do e, zejścia ryby, do spadnięcia tak zwanego. Dlatego, że dzik ma główkę i ryba jak ma e, luz, żyłka, trzepnie parę razy głową i ta główka powoduje, ona ma swój ciężar, powoduje, że ryba ją wyczepie. A woblera jako lekką przynętę, nawet gdy ma rybka jeden tylko grot w pysku od woblera, jest zacięta na jeden grot, nie wyczepie woblerka tak łatwo, bo jest bardzo lekki. To jest taka ciekawostka z moich spostrzeżeń. I powiem Wam jeszcze przy okazji o takiej rzeczy, bo pokazywałem, jak zrobić wobler mało czepliwy. Mało kto to na pewno zrobi z Was. Jest to smutne, ale ci, którzy zrobią sobie taki wobler, a będą chcieli no, do, mieć dobry ster, mocny, to im powiem, że nie muszą się przejmować. Ja tam w tym filmie tego nie powiedziałem. A tu teraz właśnie, właśnie dopowiem. Specjalnie zrobiłem woblerek taki, żeby, bo mi zależy na tym, żebyście łowili na swoje przynęty. Na swoje, nie kupne. I jeżeli tutaj ten ster będzie z lichego jakiegoś słabego tworzywa, nie znajdziecie mocnego, więc każde dostępne tworzywo będzie możliwe do założenia, pod warunkiem, że tu z przodu założycie taką klamerkę. Klamerkę jak od spinacza do papieru. Jak od spinacza do papieru zrobicie taką klamerkę, utniecie kawałek spinacza i go tutaj wbijecie. Tak jak tu ja pokazuję, no nie wiem czy widać. Wbijecie go w tą piankę, zalejecie klejem i przy napływie woblera na jakąś przeszkodę, steru dokładnie mówiąc, to ten ster się już nie wyłamie, bo ten drucik będzie temu zapobiegał. Po prostu pierwszy drucik jako zderzak uderzy w drzewo, w gałązkę, w jakąś przeszkodę, w kamyk i tak dalej.